Mnie najbardziej w tym fragmencie zatrzymuje dzisiaj, tak myślę, to, że Jezus jest tym, który siada z grzesznikami, celnikami i innymi życiowymi przegrywami do jednego stołu i tworzy z nimi komunię. Bo usiąść z kimś do stołu, to znaczy stworzyć z nim jakąś więź. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, wychodząc z kafarnaum, ujrzał człowieka imieniem Mateusz, siedzącego na komorze celnej, i rzekł do niego: Pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i zasiadło wraz z Jezusem i jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili do jego uczniów, dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami. On, usłyszawszy to, rzekł: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy, chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Bo nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Cześć Boże, kochani. Cudowne słowo, słowo, które mówi dzisiaj o tym, że pierwszej podstawowej imię Boga, to jest miłosierdzie. Miłosierdzie, które jest darmowe. Które zawsze jest na wyciągnięcie ręki. Mnie najbardziej w tym fragmencie zatrzymuje dzisiaj, tak myślę, to, że Jezus jest tym, który siada z grzesznikami, celnikami i innymi życiowymi przegrywami do jednego stołu i tworzy z nimi komunię. Bo usiąść z kimś do stołu, to znaczy stworzyć z nim jakąś więź. Widać to chociażby we Włoszech. W Polsce to może trochę mniej, ale we Włoszech jakoś to tak zobaczyłem bardzo konkretnie, że. Jak siadasz do stołu, siadasz do kolacji, to nie tak, że zjesz i wyjdziesz, tylko tam siedzisz, gadasz, tworzysz relacje i się dzieje. I nasz Bóg jest Bogiem, który, jak taki prawdziwy Włoch, siada do stołu i chce tworzyć relacje ze swoim człowiekiem. Jezus przyszedł do grzeszników, Jezus nie przyszedł do świętych. Relacja z Bogiem nie jest nagrodą dla grzecznego chłopca i grzecznej dziewczynki, ale jest lekarstwem dla tego, kto tego potrzebuje. Myślę, że to słowo, jeśli naprawdę je przyjmiesz do serca, może ci nieźle w głowie poprzestawiać i pożegnać się przynajmniej trochę z jakimś takim religijnym poczuciem winy: że ja ciągle muszę zasługiwać, ciągle muszę się starać, ciągle muszę Pana Boga przebłagiwać. No otóż nie. Jezus przyszedł po to, żeby wzywać grzeszników, a niesprawiedliwych. Przyszedł po to, żeby pokazać każdemu grzesznikowi, że jest dla niego przyszłość. Gdyby Jezus nie widział Człowieku nadziei, nie widział tego, że człowiek może się jeszcze zmienić, może coś w swoim życiu zmienić, no to nie tworzyłby z nim relacji. Prawda jest taka, że my wszyscy jesteśmy grzesznikami, nie ma sprawiedliwych. Nawet jeśli ktoś z zewnątrz wydaje się naprawdę spokojny, wydaje się być y, naprawdę w każdym calu idealny, no to y, są jednak w nim jakieś takie fragmenty słabe. Prawda jest taka, że wszyscy jesteśmy grzesznikami, ale też grzesznikami, których Jezus ciągle powołuje i do których ciągle przychodzi. Więc jeśli ty dzisiaj bardzo konkretnie zmagasz się z jakimś grzechem, nałogiem, słabością, czymkolwiek tam, no to niech pociechą będzie dla ciebie to słowo, że Jezus siada z tobą do stołu, chce wsłuchać się w ciebie, w twoje serce, z tobą porozmawiać, ale też stworzyć z tobą po prostu głębszą więź. Bardzo serdecznie Cię pozdrawiam, grzeszniku, grzesznico, ja, grzesznik. I wychwalajmy dzisiaj Boga za to, że jest właśnie kimś takim, że On nie ucieka przed grzesznikami, ale do nich leci po to, żeby ich uzdrawiać. Pozdrawiam Cię serdecznie. Podobał Ci się ten komentarz? Polub go. Zostaw komentarz, zasubskrybuj nasz kanał. Udostępnij, Twoje działanie przyczyni się do siania Słowa Bożego dla kolejnych osób, które tego potrzebują.